Witajcie w Kotlet.tv. Przygotujemy dzisiaj lekką sałatkę z tuńczykiem. Zazwyczaj sałatki tego typu są na bazie majonezu. Tym razem będzie to oliwa z przyprawami. Kapustę kroję na wąskie paski. Ugotowane na twardo jajko dzielę na plasterki, a następnie kroję w taką drobną kosteczkę. Świeżego ogórka podobnie. Przekładam wszystko do miski. Do tego dodaję tuńczyka w sosie własnym i doprawiam wszystko przyprawami. Polecam oregano, sól, a także pieprz. Do tego dodaję oliwę i wszystko mieszam. Taka sałatka jest bardzo sycąca, a jednocześnie lekka. Po więcej przepisów zapraszam Was na stronę www.kotlet.tv.